13 grudnia zapraszamy na mszę świętą do kościoła Ojców Redemptorystów przy ulicy Portowej na godzinę 17. Modlitewnie uczcimy pamięć ofiar stanu wojennego. Msza święta zostanie poprzedzona programem artystycznym o godzinie 16:30 w wykonaniu uczniów drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Gdyni. Mamy zmianę godziny. Rokrocznie spotykaliśmy się na mszy o godzinie 18. W tym roku spotykamy się o godzinie 17. Około godziny 18 przejdziemy po zakończeniu mszy świętej pod pomnik ofiar komunizmu przy ulicy Pułaskiego, gdzie oddamy cześć ofiarom stanu wojennego, składając kwiaty. Jest to ostatni akord uroczystości 13 grudnia.